Czytanie z księgi proroka Izajasza. W owych dniach Ezechiasz zachorował śmiertelnie. Prorok Izajasz, syn Amosa, przyszedł do niego i rzekł mu: Tak mówi Pan, rozporządź domem twoim, bo umrzesz, nie będziesz żył. Wtedy Ezechiasz odwrócił się do ściany i modlił się do Pana. A mówił tak: Ach, Panie, pamiętaj o tym, proszę, że postępowałem wobec Ciebie wiernie i ze szczerym sercem, że czyniłem to, co jest dobre w Twoich oczach. I płakał Ezechiasz bardzo rzewnie. Wówczas Pan skierował do Izajasza słowo tej treści: Idź i powiedz Ezechiaszowi: Tak mówi Pan, Bóg Dawida, Twego praojca. Słyszałem Twoją modlitwę, widziałem Twoje łzy. Oto uzdrowię Cię. Trzeciego dnia pójdziesz do domu pańskiego. Oto dodam do dni Twego życia 15 lat. Wybawię Ciebie i to miasto z ręki króla asyryjskiego i roztoczę opiekę nad tym miastem. Powiedział też Izajasz: Weźcie placek figowy i przyłóżcie do wrzodu, a król będzie zdrowy. Ezechiasz zaś rzekł: Jaki będzie znak tego, że wejdę do domu pańskiego? Odpowiedział Izajasz: Ten ci będzie znak od Pana, że spełni on to, co powiedział. Oto ja cofnę cień wskazówki zegara o 10 stopni, po których słońce już zeszło na słonecznym zegarze Achaza. I cofnęło się słońce o 10 stopni, po których już zeszło. Czytanie z Ewangelii według świętego Mateusza. Pewnego razu Jezus przychodził w szabat pośród zbóż. Uczniowie Jego, odczuwając głód, zaczęli zrywać kłosy i jeść ziarna.
Gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli mu: Oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat. A on im odpowiedział: Czy nie czytaliście, co uczynił Dawid, gdy poczuł głód, on i jego towarzysze? Jak wszedł do domu Bożego i jadł chleby pokładne, których nie było wolno jeść ani jemu, ani jego towarzyszom, lecz tylko kapłanom. Albo nie czytaliście w prawie, że w dzień szabatu kapłani naruszają w świątyni spoczynek szabatu, a są bez winy? Oto powiadam wam, tu jest coś większego niż świątynia. Gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępialibyście niewinnych. Albowiem Syn Człowieczy jest Panem szabatu.